Takie organizacyjno-logistyczne, ale też kreatywne, no bo trzeba wynaleźć tych twórców, jakoś tą muzykę podpasować, prawda? Potem umówić się w konkretnym miejscu próby, no to logistyka duża.
Mhm.
Czy wy macie na to czas?
Nie mamy czasu. <laughs> Jesteśmy dosyć zajętymi osobami.
<laughs> No właśnie.
To muzyka nie jest naszą główną aktywnością, tak?
Aktywnością. Mhm.
Robimy to tylko i wyłącznie z pasji. Może dlatego też tak to długo tworzymy te utwory, bo po prostu potrzebujemy na to dużo więcej czasu, ale uważam to za coś cennego, bo jeżeli poświęcamy swój czas, każdy z nas ma rodziny, dzieciaki,
Mhm. Mhm.
jest bardzo aktywny zawodowo, dlatego tym bardziej jest dla nas cenne to, że możemy pokazać, nie zatracić siebie w tej artystycznej formie.
Mhm. Mhm. A jak rodziny podchodzą? Jak twoja żona do tego podchodzi, że znikasz i zamykasz się w studio, nie macie jakiś czas?
No, nie ukrywałem od początku, jak już mnie poznała, to już miałem zespół, także dokładnie tak, dokładnie.
Aha. Czyli brała w komplecie, z dobrodziejstwem inwentarza, tak?
Musiała zaakceptować tak, jak to wygląda, natomiast jestem bardzo wdzięczni na to, że możemy, że znajdujemy wspólnie ten czas, żeby oddać się pasji, tak.
Mm. Mhm. A na koncerty przyjeżdża małżonka?
Tak, tak, zdarza się. Jak się uda załatwić opiekę do dzieci, to tak. <laughs>
<laughs> No właśnie, bo jeszcze rodzina przecież w tym wszystkim.
Tak, dokładnie.
To jak to zbalansować?
Rodzina, tak, no jest jeszcze plus dwie firmy. W moim przypadku ten czas nie jest z gumy, ale tutaj się przydaje takie inżynieryjne podejście właśnie do tego taskowania, do tego rozpisywania sobie spotkań.
Mhm.
Może nie do końca z żoną, chociaż też czasami tak to bywa, ale faktycznie jest to i ta muzyka z tą przeciwwagą, tak, żeby nie zwariować w tym pędzie, który obecnie mamy.
Mhm. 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 A ja jeszcze bym wróciła do tego